No dobrze, witam was. Ja jestem Dew i rozwiązuję problemy, których nikt nie ma. Odpalamy ponownie wyzwania z Kingdom Rush, ale na nowej wersji. Nowej grze. Kingdom Rush Frontiers z samymi łucznikami. Jeśli wam się spodoba, zostawcie suba. Planuję specjal na dziesięć ka, a jesteśmy blisko. I zapraszam na materiał. Kingdom Rush Frontiers wita nas zupełnie różniącym się od poprzedniej części systemem bohaterów. Już na start rozpoczynamy z Alrikiem i naszym zadaniem jest obrona Hammerholdu. Wykorzystam do tego łuczników, zgrabną klasę. Zobaczymy, czy tak samo są O P jak wcześniej.
Jo! Czy to jest cień Darth Vadera? Jasny gwint!
Dostałem na początek dwie wieże łucznicze od gry, więc spoko. Choć jest to pierwszy poziom i nie powinien stanowić problemu, mimo pełnego pakietu łuczników ktoś dał radę przejść. Ale strata jednego serca to jest gites. Poziom kończy odlatujący w siną dal Lord Malagar, główny antagonista tej gry. W zakończeniu ostatniej części mogliśmy zobaczyć, że ktoś podniósł kostur Weznana, a tutaj wiemy już, kto to jest. Pierwsze upgrade'y idą w Steady Hand i Trained Volunteers, zwiększające łucznikom zasięg, a wieśniakom atak i zdrowie. I tak przygotowanym ruszam dalej na pustynię, gdzie dostępny jest drugi level łuczników o wzmocnionym ataku, zasięgu i skróconym czasie reakcji.
Co to jest? Z czego? To jest z Duny? Wygląda jak pierścień z Shadow of the Colossus. Naprawdę. Przy walce z Phalanxem.
Głównymi przeciwnikami na pustyni są Łotrzykowie oraz nowość pieski preriowe. Em, Sand, Sandhound. Nic z czym by sobie nie poradził. Choć patrząc, jak pomimo pełnej mapy łucznicy ledwo dają radę tej fali, no lekki prąd mnie po kręgosłupie przeszedł. Elric wbił nowy level, dzięki czemu mogłem wybrać dla niego parę upgrade'ów. I teraz, jak działa system z levelowaniem bohaterów? W pierwszym Kingdom Rush bohater na każdej misji startował z pierwszym poziomem i tak se po prostu expił. Tutaj natomiast bohater nabija sobie poziom, który przenosi między misjami, a z każdym poziomem dostaje punkty do wydania na umiejętności. Skoro Eric ma trzy punkty, wydaje je na Spiked Armor, zwracający obrażenia przeciwnikom, i Sand Warriors, przyzywający Samona. To z myślą o zatrzymaniu w miejscu większej liczby przeciwników. Do tego upgrade dla archerów, zmniejszony koszt oraz zwiększony damage. Misja trzecia. Sape Oasis. Dobrze to przeczytałem?
Oasis.
Eh, może być. Odblokowujemy trzeci level wież, który kolejny raz zwiększa atak, zasięg i czas reakcji.
O, panie, o jasny gwint! O, <laughs> sprawdził się, przez, przenio-, przesunął? Jasne, nie, ja podziękuję. Stoi w miejscu, lepiej nie ruszaj się.
Ale ten poziom wyróżniają nomadzi. Snajperzy, którzy co jakiś czas atakują dowolną ruszającą się jednostkę, czy sojuszniczą, czy nie. Mam więc szczęście, że buduję tylko wieże łuczników. Z barakami będzie tu trochę zabawy. Na czwartej fali atakują nas Warhounds, odporni na magię. To się dobrze składa, oraz na szóstej Immortals. Jedyne co nieśmiertelne po sobie zostawiają to smród w postaci mumii. Odblokowany został nowy bohater, Mirage. I e, I kolejną nową mechaniką jest to, że bohaterowie startują z różnymi levelami, zależnie kiedy ich odblokowujemy. Postanowiłem wypróbować Mirage, której punkty zainwestowałem w atak oraz umiejętność zostawienia mirażu zajmującego przeciwnika. Generalnie starałem się korzystać zawsze z bohatera, który potrafi zająć więcej jak jednego przeciwnika, a to w obawie przed przeciwnikiem z następnego poziomu. I tak na szybko to jeszcze łucznicy dostali boosta do ataku i zasięgu. Dunes of Despair.
Ups. Fajny wielbłąd był.
Wśród wielu nowych przeciwników na czwartej fali witamy Dune Terror. Jeden z największych problemów grania samymi łucznikami. Widzicie, przeciwnik ten jest mały, ma mało zdrowia i kosztuje też niewiele, ale jest niewykrywalny dla wież, chyba że spotka kogoś po drodze. Grając barakami pewnie nie będą problemem, ale tutaj muszę robić co w mojej mocy, poświęcić nawet wieśniaków, żeby wywołać te bestie z piachu. Dlatego zależy mi na bohaterze, który się rozdziela, kopiuje, robi cokolwiek, byle było go więcej. Mamy tu oczywiście więcej nowych przeciwników, ale może wymienię ich przy innej okazji. Wyjątkowy za to jest ten jegomość. Mysterious Beast, który pojawia się na różnych falach i pożera wszystko w swoim zasięgu. A, nie wspomniałem jeszcze o czwartym levelu łuczników. Crossbow Fort. No to lecimy. Ta wieżyczka ma większy damage i zasięg od poprzedniczek, choć ma taki sam czas ataku, jednak wyróżniają ją dwie specjalki. Barrage. Szybki strzał bełtami. Tyle. Możemy zwiększyć ich liczbę z sześciu do dziesięciu, ale, ale, ale tak, bełty. Strzały robią damage, tak. I Falconer, ten jest bardziej rozbudowany. Zapewnia sobie i sojuszniczym wieżom w pobliżu szansę na atak krytyczny oraz zwiększa zasięg ataku. Wraz z poziomami zwiększa się szansa na podwojenie obrażenia oraz rozszerza się zasięg działania efektu. Niestety nie stakuje się to, to znaczy, że jak postawię jedną, jednego Falcona obok drugiego i obu tak zupgrade'uję, to nic w zasadzie to takiego dużego nie da. I to muszę przyznać było niestety e, niemiłym zaskoczeniem. Mocno pokiereszowanym, ale zwycięskim krokiem ukończyłem tę misję, a po niej odblokowałem bohatera, który został ze mną na długo. Kapitan Blackthorn. Nie dość, że potrafi przyzwać Krakena wiążącego aż czterech przeciwników z możliwym upgrade'em, to jeszcze przyznałem mu umiejętność pozyskiwania dodatkowego dziesięcioprocentowego golda od przeciwników padających w pobliżu. No toż to jest mega, nie? No zakochałem się w opisie. Ostatni punkt poszedł na atak, a ostatni upgrade łuczników zapewnia szansę na zadanie podwójnych obrażeń. Ciekawe, jak to się łączy z krytykiem Falcona. Hej, tak przy okazji mój ziomek współpracuje z dostawcą internetowym, tym fioletowym, i jeśli chcecie dobry, szybki i tani internet, wystarczy, że zadzwonicie na ten numer. Opłaca się, bo dla widzów mamy specjalne ceny, mniejsze niż gdybyście poszli do punktu, więc dzwońcie. Zróbcie sobie stopklatkę, zrzut ekranu albo po prostu zajrzyjcie do opisu. Siema.
Buccaneer's Den, czyli następna misja sprawdzi bohatera w terenie. Poziom ten ma aż dwie ścieżki, na szczęście przez większość czasu wieże mają dostęp do obu tras. W piątej fali pojawia się też ktoś na wzór nekromanty z poprzedniej części. Sand Wraith. Ten ziomeczek spełnić nam będzie niezliczone rzesze mumii. A wspaniały system targetowania przeciwników najbliższych mecie działa wybitnie w takim towarzystwie. Do tego Sand Wraith potrafi przyjąć naprawdę dużo lep na ryj. Nawet ogień z nieba nie robi na nim wrażenia. Pamiętacie, jak mówiłem o dwóch drogach? No to tego. W ósmej fali pojawia się lekka zmiana. Executioner, który wykarczował sobie trzecią drogę. Taki przyjemniaczek. Nie będę ukrywał, że ta trzecia droga dała mi mocno popalić. Szczególnie armia skorpionów i dune terrorów. No, zostawili mnie na sześciu serduszkach. Zwiększyłem bohaterowi profity z kieszonkostwa do dwudziestu procent oraz nadałem nową umiejętność. Rum and Bang! Teraz jak się kapitan wkurzy, to rzuci beczką z rumem i w nią strzeli. A gwiazdki poszły tradycyjnie w mocniejsze meteory i słabszy cooldown. Nazarus Gates. Wracamy na pustynny vibe oraz poziom, który mocno wgryzie mi się w kość. Wszystko przez połączone siły skorpionów i podziemnych dżdżownic. U! Nie mówiłem o tym, ale te podziemne skubańce są odporne nawet na meteory. No to już kaplica. Ale dobrze. Umiejętne planowanie, strategia, finanse i ułożenie falkonów tak, żeby obejmowały swoimi ramionami wszystkie wieżyczki, pozwoliło mi przywitać bossa, e, gdy się tego nie spodziewałem, mając jedenaście serc. Fala czternasta i otwierają się wrota Nazeru. A to stąd nazwa misji. Zamienia nam wieżę w babki z piasku, na szczęście tymczasowo. Niestety moich żołnierzy, w tym bohatera, ma na pstryknięcie palcami, ale stety jest narcyzem i potrzebuje stanąć w miejscu, żeby się z góry na nas popatrzeć i, i zaśmiać pod wąsem. Tyle mi wystarczy, żeby zdjąć mu caluśkie H P do zera. Nowy bohater odblokowany. Kronan. <laughs> Kronan barbarzyńca. Zaintrygował mnie tym, że potrafi przywołać wiele zwierząt. Pomyślałem więc, hmm, dam mu szansę się wykazać. Jak dużo zwierząt przyzwie, no to może zajmie nawet i całą falę, prawda? Mimo tego, że kapitan mógł już wyciągnąć rączkę, e, hak po trzydzieści procent gotówki, niczym skarbówka, oraz wyciągnąć pięć macek kopiących ludzi, też niczym skarbówka. E, jeszcze disclaimer, od teraz meteory podpalają ziemię. Crimson Valley, nowy teren, nowy świat, stary ja. I wielu nowych przeciwników. Mamy dżunglowe pająki, tubylców, szamanów i matriarchy dżunglowe. No, je-, no jest tego dużo. A bohater? Szczerze, e, taki se. W sensie dobry, ale po opisie spodziewałem się czegoś innego. Nie wiem, oczekiwałem chyba, że przyzwie armię zwierząt, zatrzymując całą falę, a tu takie tylko no. Ale mapa w trakcie gry transformuje się aż dwa razy. Pierwszy na fali szóstej, a drugi na fali dziesiątej, co czyni ją jak dotąd najbardziej przelotową mapą z aż czterema gwiazdami. Na szczęście łucznicy jak zwykle dowożą i bez żadnych ran suchą stopą przeszedłem dalej. Więc tak, ten nowy bohater No, no nie poszarpał mi jelit, ale skoro odblokowałem następnego, Brooks, to czemu by nie dać jej szansy? Jakaś szamanka voodoo potrafi wyciągnąć kukłę i zadać czterdzieści obrażeń pięciu przeciwnikom tego samego typu. Roztoczyć spowalniającą aurę, mieć trzy aktywne czaszki, które może rzucać, no i to wszystko to magiczny atak. Pomyślałem, spoko, na jakiejś takich, wiecie, pancernych to może być. Jeszcze lepszy pancerzyk dla wieśniaków i ruszamy w drogę. Odblokowany został piąty i ostatni upgrade dla łuczników. Czy w zasadzie czwarta e, alternatywna ścieżka. Teraz zamieć ich mogę w tubylców. Tribal Axe Throwers. Największe obrażenia ze wszystkich, ale kosztem jest mniejszy zasięg i znacznie mniejszy czas ataku. Wybitnymi jednak specjalkami są Totem of Weakness, totem zwiększający przeciwnikom przyjmowane obrażenia o czterdzieści procent ze wszystkich źródeł, do tego zmniejsza ich atak o połowę, i Totem of Spirits, czyli totem wyciszający wszelką magię przeciwników. Świetne, czyli w tej części można śmiało powiedzieć, że łucznicy są takim supportem. Co do mapy, to mamy tutaj wielu nowych szamanów. Jedni trują, inni dają pancerz, drudzy przyznają magiczny płaszcz, a jeszcze inni ujeżdżają goryle. No pełne zoo mi się to otworzyło. Monke. This is Monke. Ale ta mapa jest jeszcze wyjątkowa dlatego, że są tu kwiatki. Snapvines. Stąd też nazwa misji. Snapvine Bridge. Otóż takie kwiaty pożerają cokolwiek się rusza. Trzeba więc być ostrożnym. Co do bohaterki, to podobnie jak w przypadku Kronana, takie, takie midowe okej, nie? Ale w sumie poziom też nie stanowił wyzwania, więc może ciężko określić. Niby odblokowałem nowego Niwusa, ale pomyślałem, że choć poziomy były łatwe, to i tak nie urzekli mnie swoją postacią, więc po prostu wróciłem do zarabiającego kapitana z mackami Krakena, a wieśniakom zapewniłem lepszą oręż. Misja następna: Lost Jungle. Cztery drogi i statek kosmiczny. Właściwie statek kosmiczny to wiecie, to jest taki tajemniczy mysi sprzęt potrzebny nam później. Warto go zapamiętać. Na piątej fali pojawiają się pasożyty. Takie małe, wredne, namnażające się istoty, zupełnie jak to młodsze kuzynostwo pytające, czy masz gry na telefonie. Nie, nie mam, odczepcie się! Ponadto poziom raczej przyzwoicie prosty. Nowo nabite punkty kapitana ósmego poziomu poszły na większą pułapkę dla przeciwników i większy damage. Tak szabelką, jak i beczką. Makwa Urku. Fajny, specyficzny poziom z jeziorkiem lawy na środku. Jeziorkiem, do którego notorycznie dzikusy chcą wrzucić niewinne dziewczę. Zakładam, że niewinne, bo, bo lubię stawiać się w roli konia na Białym Rycerzu, ale kto wie, jakich okropnych okropieństw mogła dopuścić się ta, ta, ta zła kobieta. Tak, z eventów to na ósmej fali poznajemy kolejnego z rodziny szamanów, Blood Trickstera, który powołuje do życia zombiaki. Uwielbiam takich ziomeczków. Wracając do damy w opałach. Niestety, ale próbowali na fali piątej, siódmej, dziesiątej, trzynastej i dopiero na czternastej dał radę dopiąć swego i niewinna, Bogu ducha winna dziewica złożona została jako ofiara pogańskim bogom, którzy natychmiast odpowiedzieli ogniem w moim kierunku. O wy mędy jedne! Ostatecznie, eh, łatwy poziom. Zdobyte gwiazdki poszły w Sworn Blades. Wieśniacy zatem awansowali na przymierze ostrzy i dzierżą teraz broń w obu rękach.
Więc witam w ostatnim dżunglowym wyzwaniu. Temple of Sakra. Pamiętacie te chocki, klocki, myszka Miki? To teraz na szóstej fali możemy to wykorzystać. Gdy pojawia się Indiana Jones i naciśniemy te bloczki w odpowiedniej sekwencji, to samo co widzieliśmy na statku kosmicznym, sławny archeolog odzyska skarb, jednocześnie uruchamiając olbrzymi głaz niszczący jaja pasożytów. Hej, nie dość, że achievement, easter egg, to jeszcze ułatwia poziom, no super! Ale muszę przyznać, że mimo to poziom do łatwych nie należy. W fali czternastej wbiła do mnie taka kawaleria, że myślałem, że pożegnam się z imprezą, ale trochę pokiereszowany dotrwałem do wielkiego bossa. Reject Humanity, Return to Monkey, Quincon, bo tak nazywa się boss, wskakuje na pole bitwy i rusza w stronę wschodniego wyjścia. Gdy zbierze trochę obrażeń, wskoczy na kamienny filar i przyzwie swoich ziomeczków. Powiem tak, inwestowanie w ten karabinek łuczników to była dobra decyzja. Patrzcie, jak mu spada to H P. Damn, niewiele brakowało, żeby bohater był wymaksowany. Ech, cóż, trudno. Zwiększyłem mu atak, a członkom przymierza powierzyłem łuk. Uzbrojony po zęby ruszam dalej. Na nowy teren, do jaskiń. The Underpass. Mamy tu mnóstwo nowych przeciwników. Głównie są to wszelkiej maści i narodowości reptylianie. Jedna meta, parę tuneli i aż trzy starty. Na pierwszy rzut oka tego nie widać, ale po tej ścianie raptory zaczynają się wspinać na fali dwunastej. <laughs> I do, i do tego jak spadają, to krzyczą w znany goofy jach sposób. Jednak poza drobnymi wpadkami misja przebiega bez problemu. Misja następna. Bersad's Lair. Zapewne pierwsze, co się rzuca w oczy, to ten szkielet. Ziomuś, jak się tu dostałeś? Tu, tu nawet mostu nie ma. A wiesz, że tu nie wolno parkować?
You can't park that there, mate.
Drugą rzeczą, mniejszą, jest ten smok, smacznie śpiący na skarbie. A, to ja, jeśli kanał kiedyś się wystrzeli. Możecie pomóc subując. Świetne, gładka autopromocja. Ale choć mamy tu paru nowych przeciwników, głównie reptyle z nową technologią, to bądźmy poważni. Interesują nas tylko i wyłącznie poważne sprawy. Na przykład jak ten smok swoim zielonym kwasem czy innym płomieniem hamuje atak, wiesz, no, no jak, no jak? Skubany robi to na fali czwartej, siódmej, dziewiątej, dziesiątej, dwunastej, trzynastej, czternastej i, i piętnastej aż na osiem sposobów. Na całe moje szczęście łucznicy są tak O P, że nawet z poblokowanymi wieżami dali radę z palcem w nosie kolegi. Dodaję dwa meteory do zestawu i zmniejszam im cooldown. Czas na przedostatnią misję. The Dark Descent. I tu cały plan wyzwania poszedł się rypnąć, bo gra zmusza nas do współpracy z krasnoludami. E, nie, żebym ich nie lubił, <laughs> mój ziomeczek to krasnolud, pozdrawiam, ale to ingerencja w wyzwanie. Nie mogę tych wieżyczek ani bohatera usunąć, sprzedać, Odrzucić, zakopać, podkopać, wykopać, cokolwiek. Nie mogę, nic, więc, więc, więc umówmy się tak, że umówmy się, że przysłaniamy oczy palcami, ok? I, i nie widzimy ich, ja nie będę ich upgrade'ować, a wy komendować. Kapisi? Misja ta jest mocno zawiła jak na swoją prostotę. Wydawałoby się, że mamy dwie drogi. Otóż nic bardziej mylnego.
Nic bardziej mylnego.
Dróg jest sześć, a wszystkie naraz aktywują się na fali ostatniej, piętnastej. Mamy oczywiste dwie drogi po prawej, aż trzy klify u góry, na dole i w środku i ostatnią ścieżką jest środowa pieczara. Obie główne drogi połączone są cienkim mostem, po którym mogę powoli, acz skutecznie wysyłać bohatera do pomocy. Nie jest to jakoś mocno potrzebne i choć na koniec przydarzyła się wpadka, to misja zaliczona. Ostatnie wyzwanie i wszyscy bohaterowie odblokowani. Może i będzie to zaskoczeniem, ale kurczę, no tak się zżyłem z kapitanem i dodatkowym kieszonkowym, że postanowiłem zostać z nim na tej jeszcze jednej, ostatniej misji. Ember Spike Depths. Dopadliśmy Lorda Malagara, dzierżącego kostur Weznana w jednej łapie, a w drugiej duży młot. Jego celem jest wzbudzić to starożytne coś uśpione w krysztale. Ziomuś będzie tam sobie stać przez wszystkie fale, podczas gdy ja będę bronić trzech met jednocześnie, wypchanych po brzegi saurianami. Tak wiem, nazywałem ich reptylami, ale, ale no... E, Saurian. Jednakże gdy kończy się fala piętnasta, wszystko się zmienia i Umbra zostaje uwolniony.
Master, pomóż mi! No i tak to właśnie zawsze się kończy. To jest klasyk. Tutaj pewnie zaskoczenia u nikogo nie było.
A jest to boss inny niż inne. Pojawiać się będzie w różnych miejscach i przyzywać hordy przeciwników. Ale gdy zbijemy mu H P do zera, zamiast paść, jak każdy szanujący się boss, rozbije się na wiele części, które zbiorą się ponownie, odnawiając go. Wtedy, przy każdym takim resecie, zacznie niszczyć nasze wieże, po czym znowu wróci z portalami. Dlatego kluczowe jest, żeby w pewnym momencie tego poziomu przestać wydawać kasę, a odkładać ją właśnie na to starcie. Gdy ubijemy go wystarczającą ilość razy, Umbra już się nie rozdzieli, a eksploduje w kuli światła.
O, o jasny gwint światło! Oj! Jest! Jest victory! Hurra! Wygraliśmy zwycięstwo samymi łucznikami! Z lekką pomocą krasnoludów. Pewnie, pewnie nieoceniona. Ale udało się! I tak jak już też mam w zwyczaju, wielokrotnie o tym mówiłem, wspomnę również i teraz. Pozdrowienia dla wielbicieli, miłośników napisów końcowych. Szukamy polskich nazwisk. Zazwyczaj jeszcze mi się nie zdarzyło, żeby nie znaleźć. Na przykład Aleks Szpakowski. Tutaj nie ma absolutnie żadnych niedomówień, ale coś się... No tak, kryształ, kryształ nie został zniszczony. Ten kryształ... Ten kryształ będzie w następnej części na pewno. <laughs> Jasny gwint. Oh man.
Tak więc komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Pamiętajcie o dobrym internecie i nara!